Dzień dobry Państwu. No cóż, kolejny okres zasiłkowy przed nami, świadczenia rodzinne. Drodzy Państwo, wiecie, że co chwilę mamy jakieś dziwne sprawy, które nas osaczają z różnych stron. Ostatnimi czasy z wielu. Wszystko to bezpośrednio albo pośrednio wpływa na naszą pracę w świadczeniach rodzinnych. No, proszę Państwa, sprawy covidowe, sprawy wojenne, sprawy dotyczące kwestii związanych z interpretacją przepisów przez sądy administracyjne. O tym wszystkim, jak ten nowy okres powinien być prowadzony i gdzie najczęściej spotykamy te punkty zapalne, powiemy sobie na naszym spotkaniu poświęconym świadczeniom rodzinnym w okresie 22 na 23, na które serdecznie Państwa zapraszam.